Jesteśmy na premierze wiosennej ramówki T V P. Zobaczmy, jakie pozycje w telewizji polskiej nas zaskoczą na wiosnę. Alicja, powiedz mi o historii. Jak ty w ogóle zaczęłaś swoją karierę muzyczną?
E, tak naprawdę moja miłość do muzyki obudziła się w przedszkolu.
Wow.
Tak, e, tam e, e, pani Kasia gdzieś odkryła we mnie tę tę miłość do muzyki i tak się zaczęło. I od tamtej pory nie przestałam śpiewać i jestem tu, gdzie jestem.
Okej. Teraz wygrałaś. Jak będą wyglądały przygotowania twoje do startu w Eurowizji?
E, Przygotowania będą bardzo intensywne, bo e, na Eurowizji nie tylko liczy się kwestia wokalna, która oczywiście jest najważniejsza, ale też wszystko poza tym. Szykują się wyjazdy y, przedeurowizyjne, y, takie krótkie koncerty do różnych krajów, y, na które też się nie mogę doczekać. Y, W poniedziałek lecę do Amsterdamu nagrywać wizytówkę y, przed moim występem eurowizyjnym, która zostanie puszczona. No i naprawdę nie mogę się doczekać.
Mhm. Będzie ciężko, jak myślisz?
Będzie ciężko, ale będzie warto pracować.
Jeżeli chodzi o mm, polskich wykonawców na Eurowizji, kto twoim zdaniem najlepiej do tej pory się zaprezentował?
Ja mam e, dwa ulubione występy polskiej reprezentacji. Jest to oczywiście Edyta Górniak, To nie ja, e, oraz Michał Szpak, Color of Your Life. To są moje dwa ulubione występy w ogóle ze wszystkich.
Powiedzcie mi, zaczynacie teraz swoją przygodę z Dance, Dance, Dance. Jesteście przygotowani do tego?
Nie.
Zaczynacie od zera tak naprawdę?
No jest to takie totalne zderzenie ze ścianą. Nie spodziewaliśmy się, że to będzie tak dziwne, tak inne, ale również fajne, no.
Uprzedzili was, jak to będzie wyglądało? Ile godzin dziennie będziecie musieli trenować?
E, Mówili, ale my im nie dowierzaliśmy.
Ale oszukali.
Jak to oszukali?
<laughs> Miało być mniej, ale fajnie, no fajnie.
No jak, jak macie zamiar to godzić teraz ze swoim programem na YouTubie i, i teraz tutaj jeszcze występy?
E, Ciężko jest to pogodzić, musimy powiedzieć, bo już e, ćwiczymy do tego programu co najmniej miesiąc I naprawdę musimy prowadzić dwa życia, bo jedno życie to jest właśnie program, treningi, jeszcze jakieś działania wokół tego, a drugie nasze życie, firma, właśnie kanały social media. Robimy często właśnie po tym wszystkim, jak już jesteśmy wykończeni, no ale musimy dociskać, siedzimy czasem po nocach, mamy przekrwione oczy, <laughs> ale no jedziemy z tym, no jak trzeba, to trzeba.
E, e, najcięższe jest w tym wszystkim to, że u nas jakby naszym contentem, czy tym, co nagrywamy, jest nasze życie. I nie, nie lubimy jakby nagrywać czegoś coś z jakimś fejkiem i gdzieś tam udawać. I tutaj teraz pojawia się ten problem, bo nie mamy czasu, żeby wymyślać jakby content taki życiowy i robić coś fajnego. Bo po prostu nasze życie wygląda tak, że jesteśmy na sali albo, albo nas nie ma, nie?
W ogóle, żeby coś robić życiowego.
Albo może teraz trzeba połączyć i mówić, e, słuchajcie, no teraz poćwiczyliśmy teraz, a idziemy potańczyć, nie?
Więc w sensie,
I, i w ten sposób, i nagrywać, i pokazywać to, nie?
No właśnie, tylko że my nie możemy uchylać tego rąbka tajemnicy, żeby
no, tylko nie możemy właśnie za dużo,
A, widzisz, i to was mam.
jednak... Tak, żeby
<laughs>
no,
jednak w, co sobotę ludzie mieli fajną niespodziankę, zobaczyli ten efekt końcowy, żeby takich nie uprzedzać, co tam się będzie do końca działo.
a działo.
No a dzieje się.
A ile to, się, ile to będzie trwało, powiedzcie, wasza przygoda z Dance, Dance, Dance?
No nie wiemy.
To się okaże, bo no co tydzień
No, to się okaże.
Pytam o ten
Ale
można odpaść.
ciężki taki okres, kiedy, kiedy będziecie, wie-, wiesz, będziecie na, jakby na dwa fronty walczyć, nie?
pytam tak podchwytliwie, <laughs> ale nie wiemy.
To już od pierwszego odcinka tak naprawdę jest po prostu ciężko.
No to się zaczęło już na samym początku. Zaczęło się na samym początku.
Mhm. Tak. Jeszcze jak był ten okres przygotowawczy, yy, to było jeszcze okej, ale no od pierwszego odcinka to już, to już no nie ma czasu na nic.
<laughs>
<laughs>
Słyszałem, że będziesz śpiewać i to chyba od jutra nawet.
Od jutra i to jeszcze na żywo.
Na żywo?
Na żywo.
Wow, duże wyzwanie.
Bardzo duże wyzwanie, bo tak naprawdę od czasów podstawówki nie miałam styczności z muzyką, bo jeszcze jak byłam dzieckiem, byłam w podstawówce, to brałam udział w konkursach e, piosenek i udawało mi się nawet wokalnych, wokalnych.
Ale wokalnych czy grałaś?
Udawało mi się nawet zdobywać pierwsze, drugie miejsca, więc wszyscy mówili mi, że mam talent.
Wow!
Później zapisałam się do zespołu pieśni i tańca Małopolanie. Tam też nagraliśmy razem płytę. No ale później jak już było liceum, później studia, to już nie było na to czasu, więc to jest dla mnie całkowita nowość. No mam nadzieję, że będzie dobrze.
Ale to było zepchnięte tak po prostu na półeczkę. Wrócę do tego, czy, czy wiesz, bo były mo-
No nie, spo- nie spodziewałam się, że do tego wrócę, powiem szczerze.
Aha.
Dlatego jest to dla mnie ogromne wyzwanie. Tym bardziej, że będzie...
Ale to wiążesz z tym jakąś przyszłość teraz, jakby fajnie poszło?
Jak, jak dobrze pójdzie, to myślę, że tak.
Patrzcie, tak się próbuje, tak się stara być gwiazdą po prostu.
O, przepraszam bardzo. No, czuję, że powoli zaczynają się spełniać moje marzenia, bo zawsze marzyłam o pracy w telewizji, no i teraz już małymi kroczkami idziemy do celu.
No właśnie, bo ty mi mówiłaś, że chciałeś do telewizji trafić, no.
Tak, ja, ja ci zawsze mówiłam.
Ale teraz tutaj w ogóle jakby wiesz, no to nie będzie praca w telewizji, tylko to będzie praca na scenie, na, po całym świecie tak naprawdę później.
No tak. Ale mało... Tak, to prawda, to prawda. Ale małymi kroczkami do celu zobaczymy, co to będzie.
No i? A, czy możesz zdradzić, jak to będzie wyglądało?
Może nie będę zdradzać. Bardzo bym chciała powiedzieć, jaką piosenkę będę śpiewać, bo jest cudowna, ale no niestety nie mogę.
Mów, śmiało.
Zobaczycie jutro. Od razu przy okazji zachęcę widzów do głosowania na mnie i oglądania jutro Star Voice Gwiazdy Mają Głos o godzinie dwudziestej trzydzieści.
No właśnie, bo słyszałem, że, gwie- że e, widzowie po prostu głosują.
Tak, widzowie.
Jury ewentualnie mhm. wydaje opinię, tak, czy fajnie, czy nie, czy może gdzieś tam coś nawaliło, a może coś wyjątkowo fantastycznie, a widzowie mają głosować, tak?
Tak, tak, tak. No i tak, i w każdym odcinku jest zwycięzca, który przeznacza wygraną na cele charytatywne, więc to jest też w szczytnym celu.
Wow, fantastyczne. Gwiazda pytania na śniadanie Marcelina Zawadzka. No wiesz, no już jesteś tyle lat gwiazdą.
Nie no, miło mi. A ja to tak nie lubię w ogóle tego określenia gwiazda, nie? Ale dobra, tak, no w sumie pro, prowadzącym pytanie na śniadanie, było mi z Polonią, tak, no da, ale nie, no miło mi.
No tak, no. No dobra, ramówka wiosenna wchodzi i powiedz mi, czym nas zaskoczysz.
No ja tym, że wstaję codziennie, no, prawie codziennie rano i jestem w pytaniu na śniadanie, e, to chyba tym. To u mnie na tyle.
Koniec?
Koniec.
Star Voice.
No nie, ja nie śpiewam już.
Nie, nie śpiewasz?
Nie, tego w tamtej edycji Dance, Dance, Dance byłam, w tej edycji byłam, tylko kibicowałam, no bo rzeczywiście to tak jest, że jak jesteś w jednej, no raczej nie będziesz w drugiej. E, Voice'ów nie ma teraz, więc jakby to na tyle.
I koniec, naprawdę?
I koniec, chyba że o czymś zapomniałam.
A gdzieś... Czy, czy nie chcesz nic, nic na teraz?
Czy nie, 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 nic się nie dzieje. Jakby spełniłam swoje marzenie przede wszystkim. Jechałam w rajdzie w Afryce, starą trasą Dakaru.
No.
To było moim marzeniem i też bardzo trudny wyczyn.
Oglądałem, no.
Jakby osobowościowo bardzo budujący i zobaczenie Afryki rzeczywiście, tej prawdziwej Afryki i tej prawdziwej biedy, która tam jest, to zmienia życie i to wszystko <laughs> jest już inne.
Chcesz się zaangażować w pomoc jakąś?
Wszystko jest już inne. I bardzo bym chciała, bardzo bym chciała, tam jest jakże trudno. Nie, no to zmienia się świat. Powiem tak, z tego rajdu to co pamiętam, to oczywiście trzynaście, od sześciu do trzynastu godzin dziennie jechałam ciężarówką, ale tak naprawdę obrazki to jest po prostu ta bieda, brak prądu. Mauretania to jest jeden z trzech najbiedniejszych krajów na świecie. Nie ma tam prądu, nie ma tam bieżącej wody, nie ma perspektyw, tam ludzie naprawdę nie mają, tam nie ma niczego i jakby powrót do rzeczywistości jest taki, wiadomo, my tu żyjemy, to jest nasza rzeczywistość, tak jest, tak?
Chyba niczego nie ma tak naprawdę. Opieki medycznej, niczego.
Jakby to jest już normą u nas, ale nie jest się już tą samą osobą nigdy.
No ale jest dużo takich fundacji, które zajmują się pomocą w Afryce. Może jest jakiś pomysł na to?
Tak, ale wiesz, trzeba by wyjechać i być na miejscu, nie? To jest wtedy pomoc.
Nie, no czasem można się zaangażować tutaj, żeby zbierać pieniądze, nie?
Tak. No to ja jestem, mam kilka fundacji, ale z Afryką akurat nie powiązanych. Mam fundacje tutaj, którymi, z którymi uratujecie Caritas e, albo e, Olimpiady Specjalne. E, z Tomkiem Wolnym będziemy prowadzili w Zakopanem niebawem właśnie taką jakby, no Olimpiady Specjalne to są dla, dla osób, które rzeczywiście są e, nie, niepełnosprawne, tak, intelektualnie.
Sprawnymi inaczej po prostu. Okej.
Więc wiesz, no charytatywnie to dosyć sporo, ale rzeczywiście jak jesteś w Afryce, jesteś na miejscu, to wtedy to czujesz i to tak powinna wyglądać taka pomoc, nie? No mi się to, no marzy. No.
Trzymam za ciebie kciuki w takim razie. Ola, wystartujesz za chwilę w Star Voice Gwiazdy mają głos. Mhm. Powiedz mi, co się kryje pod tą tajemniczą nazwą?
Pod tą tajemniczą nazwą kryje się bardzo ciekawy program, w którym tak naprawdę jurorami, jedynymi, którzy mają jakikolwiek wpływ na przebieg akcji, są państwo przed telewizorami, a tak dokładnie ci, którzy wezmą telefony do ręki i zaczną wysyłać es em esy. Natomiast mi w tym formacie bardzo podoba się to, że to nie jest wyścig między nami, tak naprawdę chodzi o wyższy, dobry cel, na który pójdą wygrane czy w odcinku, czy w wielkim finale pieniądze. Do zgarnięcia pula dwieście tysięcy złotych to naprawdę może odmienić czyjeś życie. I tak naprawdę po to ja tu jestem, bo ja mam takich swoich bliskich ludzi, fantastyczne dzieciaki z domu w Łodzi, z którymi jestem już od paru lat i wspieram ich jak mogę i dla nich będę śpiewać.
A to jest tak, że każdy z was dostaje jakieś zadanie i nie odpada z programu, tylko za- prezentuje się.
Nie, szanowni państwo, tak pięknie nie ma, żebyśmy sobie tak ładnie przez dziesięć tygodni, prawda, na kanapkach siedzieli, nie ma tak fajnie. Co odcinek, z tego co wiem, ma odpaść jedna osoba, więc mam nadzieję, że ta przygoda będzie trwała jak najdłużej, ale to zależy tylko i wyłącznie od państwa.
Czyli tylko, pa- tylko widzowie mają wpływ na to, kto w danym odcinku pożegna się z programem, tak?
Tak, dokładnie tak. Jest oczywiście ekipa jurorska, która będzie nas oceniać w sposób merytoryczny na miejscu, natomiast ich opinia nie ma zupełnie wpływu na to, jakie będą wyniki ostatecznie. Tutaj władza należy tylko i wyłącznie do widzów telewizji polskiej.
A jak, e, jeżeli możesz zdradzić oczywiście, jak będą wyglądały zasady? Wy dostajecie jakiś utwór i macie go s- e, przearanżować na, na, pod siebie i go zaprezentować, czy, czy możesz coś zdradzić w ogóle?
Znaczy za, za... I właśnie nie chciałabym zdradzać zbyt dużo, bo mam wrażenie, że to bardzo będzie zależało od uczestnika, który się będzie prezentować. Oczywiście my ambicjonalnie staramy się zrobić tak, żeby te nasze wykonania były bliskie oryginałom, bo to będą wielkie hity, naprawdę. Więc czasem to jest aż trudno wyobrazić sobie je w innym aranżu nawet. Natomiast myślę, że będzie to przede wszystkim fantastyczna przygoda i liczę na dobrą zabawę i państwa, i swoją własną.